Siema, z tej strony Weziv. Jeszcze tak przed chwilą chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama WezivT. Ponadto zapraszam do używania mojego kodu twórcy, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, no to właśnie zapraszam do używania tego kodu twórcy. Ponadto jeśli chcecie być pozdrowieni na filmie, no to zapraszam oczywiście do wejścia na mojego Discorda i wysłania screenka, że używacie tego kodu, no i wtedy możecie zostać pozdrowieni na filmie. Ponadto zapraszam do zostawienia łapki w górę, ponieważ 1000 łapek w górę to kolejny taki odcinek z tej serii. Każdy komentarz o treści dzień serduszkuję, także piszcie w komentarzu dzień, a ja wam przypnę serduszko. No i co? Zapraszam oczywiście do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż 70% osób, która ogląda ten kanał, tego nie robi, także kliknij w ten czerwony guzik tam na dole. No i jeśli każdy by to zrobił, no to byśmy mieli już dawno 100 tysięcy subskrypcji, także polecam kliknąć w ten czerwony guzik tam na dole. No a ja już oczywiście was zapraszam do odcinka. A no jeszcze tak tylko chciałem powiedzieć, że oczywiście za wykorzystywanie błędów można dostać bana w Fortnite, a film jest oczywiście rozrywkowy i nie zachęcam do wykorzystywania błędów. Dobra, a więc generalnie no to teraz, aby wykonać ten błąd, no to jedyne co musimy zrobić, no to tym razem wejdziemy na tryb kreatywny, także generalnie to dzisiaj nie będzie za dużo błędów na trybie kreatywnym, ale myślę, że od takiego błędu możemy sobie zacząć, ponieważ jest on naprawdę bardzo, bardzo fajny, ponieważ będzie on na powiększoną odległość, jakby będziemy po prostu więcej widzieli. Jak to się, no zapomniałem jak to się mówi na polski, ale po prostu, no będzie to FOV, będziemy więcej widzieli po prostu. No to będzie powiększone pole widzenia. O, pole widzenia to się nazywało. Będzie to powiększone pole widzenia. Także dokładnie tak. Także musimy wejść sobie na naszą wyspę. Tylko problem jest taki, że oczywiście no to mam 400 pingu. Jak zwykle, jak wchodzę na tryb kreatywny. Dajcie znać, czy każdy tak ma, czy tylko niektórzy. Ponieważ w sumie jest to ciekawe według mnie. Dobra, no i w każdym bądź razie, no to teraz musimy wejść w jednorazowe. Już wiem, że bałwanek jest w jednorazowym, po tym jak go kiedyś szukałem przez prawie 20 minut. No i generalnie, no to jak mamy bałwanka, no to musimy również wejść w urządzenia i znaleźć sobie mecha. Także mamy. No i musimy sobie postawić tego mecha, no i musimy postawić sobie bałwanka gdzieś blisko, także tutaj na przykład postawimy bałwanka. No i teraz będziemy musieli jednocześnie wejść do bałwanka i do mecha, także może to być ciężkie, ale no zobaczymy, czy nam się uda. No niestety teraz się nie udało. O, no i zniszczyliśmy bałwanka. Zmienimy sobie ustawienia, żeby po prostu łatwiejszy mieć przycisk na interakcję. Także dobra, tak zrobimy. No i co? No ciężko to jest naprawdę zrobić. Naprawdę to jest ciężko wykonać. Co jest? No i czemu on sobie znika? Ale bez sensu. O!
Właśnie zbagowałem bałwanki, także no nie wiem, no albo ten błąd został w rekordowym czasie naprawiony, albo no nie wiem co. Nie no wydaje mi się, że został on w rekordowym czasie naprawiony, ale widzicie, że coś z tymi bałwankami jest nie tak, także i tak bałwanki się bagują, także jakoś mega dobrze naprawiony on nie został, ale no i tak się bałwanki bagują, także to nie jest tak, że on jest w 100% naprawiony, ale został on podreperowany, aby ten błąd nie działał, no bo no nie wiem, nie widzę innego wyjścia, ja go na pewno dobrze wykonuję. No generalnie no to ten błąd mi nie działa, ale widać, że te bałwanki się coś bagują, także możliwe, że został już naprawiony, a my przejdźmy oczywiście do kolejnego błędu. Dobra, a więc teraz musimy się udać na przykład przyjemny park, to jest przykład taki, nie musimy się tutaj udać, ale wiecie, no to jest przykładowa miejscówka, która myślę, że będzie dobra do wykonania tego błędu. Oprócz tego, no to może to być również ta miejscówka, no i w sumie tutaj się udamy. W sumie tutaj też możemy. No i generalnie jedyne co potrzebujemy, jakiegokolwiek po prostu itemku, no i samochodziku. Także no nie jest to jakieś mega trudne, żeby zdobyć te itemy. Można je zdobyć tak naprawdę wszędzie, nawet tutaj. No i generalnie przetestujemy, czy ten błąd działa, a więc musimy po prostu wziąć sobie jakiś item, wejść do pojazdu, kliknąć tutaj w ekwipunek, wyrzucić ten item i wyjść. I rzeczywiście, patrzcie, no generalnie, no teraz nic nie mamy w rękach. I rzeczywiście ten błąd działa. Jest to coś pięknego, ponieważ teraz na przykład możemy udawać NPC-ów. Po prostu, siema, ja jestem NPC-tem, chodzę tędy. No i taki prościutki błąd, także no myślę, że naprawdę mega fajnie i możemy przejść do kolejnego błędu. Dobra, a więc teraz musimy po prostu wejść na coś takiego jak oczywiście królewska impreza, także ja już wchodzę sobie na ten tryb. No i ten błąd będzie naprawdę, myślę, że mega zabawny, także co, poczekajmy aż nas szczyta. Dobra, no i teraz musimy się udać w jedną lokację, a mianowicie musimy się udać dokładnie w to oto miejsce, dokładnie w to oto miejsce i potrzebujemy jetpacka również tam. Także generalnie no to musimy gdzieś znaleźć jetpacka, tutaj mamy oczywiście grapplerki, także fajnie, fajnie, ale ja bym prosił o jetpack jednak. Tutaj nie ma niestety jetpacka, także... O, dobra, tutaj jest jetpack. No i generalnie, jeśli tam podlecimy, no to powinniśmy po prostu zostać wyeliminowani z gierki. I czy to się okaże prawdą? Także dobra, lecę do góry, lecę do góry. I czy wyeliminuje mnie z gierki? I uwaga! Uwaga, no nie, chyba nie. Nie wyeliminowało mnie za bardzo, ale może tutaj złe miejsce wybrałem. I generalnie, dobra, polećmy jeszcze raz tutaj, dokładnie tutaj, do góry i... O! No i teraz zadziałało, czyli pewnie tam milimetry zaważyły o tym, że wtedy nie wyeliminowało mnie. Teraz to zadziałało, także rzeczywiście błąd działa. No i co, naprawdę myślę, że mega zabawny błąd i możemy przejść oczywiście do ostatniego błędu na dzisiejszy odcinek. Dobra, a więc generalnie wiem, że troszeczkę ten TikTok jest stary, ale generalnie no to cały czas osoby tam pisały w komentarzach, że to działa, także przetestujemy to. Także dobra, wchodzimy już oczywiście tam, gdzie się odbiera nagrody, no po prostu w Fortnite'a, także już tam wchodzę.
Dobra, no i teraz tutaj wpisujemy sobie ten kodzik, właściwie no tego już mam skopiowanego i no tutaj nie zadziałało, ale wejdźmy może jeszcze na nasze konto Epic. No dobra, i tutaj po prostu dajmy nasz kod. Dobra, i wejdźmy do Fortnite'a i no niestety tutaj nic <laughs> nie zadziałało, ale weźmy może, wyjdźmy z Fortnite'a i jeszcze raz po prostu włączę gierkę. No dobra, i uwaga, wielka chwila, wielka chwila, klikam, ja nie patrzę, ja nie patrzę, ale czy będzie to, czy będzie to? Nie, ale coś mam tutaj w szafce. W skinach też coś mam? Uwaga. Jest to skin, a nie, to jest skin Lary Croft, naprawdę? Nie wziąłem sobie i nie zobaczyłem go. No dobra, no to niestety, niestety to nie to. Ale dobra, trudno. No niestety ostatni błąd nie działa i oczywiście oceniam go na minus 10 milionów na 10. Dobra, więc to było już na tyle w tym filmie, także co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda. Zapraszam oczywiście do zasubskrybowania tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ aż 70% osób, które ogląda ten kanał, tego nie robi. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, ponieważ 1000 łapek w górę to kolejny taki odcinek, także myślę, że dosyć fajna opcja. Dajcie znać, który błąd był waszym ulubionym. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, no to polecam użyć mojego kodu twórcy, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Właśnie jeśli chcecie mnie wesprzeć, no to możecie użyć tego kodu. No i jeśli zrobicie screenka i wyślecie to na mojego Discorda, link w opisie na odpowiedni kanał, no to macie szansę, żeby być pozdrowieni na odcinku. Także myślę, że dosyć fajna opcja. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem, wpadnięcia na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał, na mojego Discorda, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się, no i cześć!